Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Rzeczywiście jest o czym rozmawiać i rzeczy dzieją się na naszych oczach, krótko mówiąc. Każdego dnia jest wydarzenie, które wymaga osobnego podsumowania, a ostatnie trzy dni to, to pasmo takich wydarzeń. Z jednej i z drugiej strony. Mówię z jednej i z drugiej strony, dlatego że mamy dzisiaj w Polsce ostatnie trzy miesiące kampanii wyborczej, to trzeba sobie uzmysłowić, kampanii wyborczej, która może zakończyć się naszym wielkim sukcesem, sukcesem Polski. Będzie to kampania, która będzie poprzedzała kolejne kampanie wyborcze, a może to być ostatnia kampania wyborcza na długie lata. Ostatnia kampania wyborcza na długie lata. To, co robią ci ludzie, to, co robią Bodnar, Tusk, spółka, świadczy jednoznacznie o tym, że jeżeli nie dochowalibyśmy wszystkich starań, nie dopełnili wszystkich naszych obowiązków, mówię także o Państwu, i dalibyśmy im domknąć system ich trzaskowskim, który będzie ich podnóżkiem po to, żeby podpisywał wszystko, co zechcą zrobić, to następna kampania wyborcza, w której opozycja będzie normalnie mogła występować, będzie za x lat. Znów będziemy się podnosić z wielkiego, z wielkiego upadku i będą się podnosić, no nie my, tylko będą się podnosić nasi młodzi dzisiaj będący w podstawówkach, w szkołach średnich, czy nawet w przedszkolach i znów będą wydobywać się z jakiejś niewoli, z jakiegoś autorytaryzmu czy totalitaryzmu. Ale po kolei, bo zobaczmy, co się dzieje w tych dniach. Dzisiaj. Dzisiaj rano, może cofnijmy się kilka dni wstecz. Cofnijmy się do środy zeszłego tygodnia. W środę w zeszłym tygodniu pan prezes Święczkowski, prezes Trybunału Konstytucyjnego, został zaproszony przez przewodniczącego Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, pana posła Śliża od Hołowni z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, z ugrupowania, które twierdzi, że Trybunału nie ma. Ale ugrupowanie, które twierdzi, że Trybunału nie ma, zaprosiło jednak na Komisję Sprawiedliwości i Praw Człowieka prezesa Trybunału, którego nie ma, po to, żeby wygłosił sprawozdanie z działalności Trybunału, którego podobno nie ma. To było wydarzenie z przedpołudnia, byliśmy na tym wydarzeniu, po czym po południu dowiedzieliśmy się, że pan prezes Trybunału, pan prezes Święczkowski, powróciwszy do Trybunału, poinformował nas o złożeniu zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu sto dwudziestego siódmego Kodeksu Karnego zamachu stanu. Jak to uznał, ujął pełzającego zamachu stanu. Pełzający zamach stanu to nie czołgi na ulicach, jak zaczęli się tam od razu śmiać i tak dalej. Ten sam pan Śliż się śmiał w W jednym z programów w Onecie, czy już czołgi na ulicach są, czy nie. Nie. Pełzający zamach stanu to nieuznawanie istnienia państwa polskiego na jakiejś płaszczyźnie co najmniej. To jest próba, próba zmiany konstytucyjnego ustroju państwa. I do tego za chwilkę pójdę. Ona jest i to na wielu płaszczyznach widzimy. Jaka była reakcja tamtej strony? Nagrali jakiś filmik. Pan Tusk grał w ping-ponga w willi przy ulicy Parkowej. Jak niektórzy, zresztą niezbyt dobrze, jak niektórzy twierdzą, przygotowywał się w, w eliminacjach do pucharu, do, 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 o puchar naczelnika zakładu karnego na Białołęce. No niech się przygotowuje. Niech się przygotowuje. Bo rzeczywiście będzie miał długie lata po tym, co robi teraz w Polsce, będzie miał długie lata na to, żeby grać o puchar naczelnika zakładu karnego na Białołęce, bądź innego, no przecież nie musi tam przecież być osadzony. Można wybrać inne miejsce. W każdym razie, żarty na bok, ośmiali to. Chłopie, my tu mamy ważniejsze sprawy, gramy w ping-ponga i tak dalej, i tak dalej. Później te czołgi na ulicy wyśmiali, to wyśmiali, tylko że nie było im wcale do śmiechu. Bo zobaczcie Państwo, co było dalej. Dalej gruchnęła informacja, że Tusk się wściekł. Tusk się wściekł, że Ostrowski, prokurator Ostrowski wszczął postępowanie, że ominął Bodnara, że zaczyna przesłuchiwać świadków i zaczyna to wyglądać przerażająco. Więc Tusk wydał rozkaz ministrowi sprawiedliwości, prokuratorowi generalnemu, żeby ten zabrał śledztwo Ostrowskiemu, ponieważ Ostrowski w ogóle nie myślał o oddaniu tego śledztwa, więc co zrobił dzisiaj Bodnar? Mimo że do śmiechu, że się śmieją, że czołgów na ulicy nie ma i że w ping-ponga grają najważniejsze sprawy, to co zrobili? Zawiesili na pół roku zastępcę prokuratora generalnego. Dzisiejszy dzień pokazuje, że sprawa jest niezwykle poważna, że pełzający zamach stanu jest faktem, że samo tylko wszczęcie postępowania przez niezależnego zastępcę prokuratora generalnego to strach w oczach Tuska, Bodnara i wszystkich tych, którzy na naszych oczach niestety w ciągu ostatnich trzynastu miesięcy, o czym mówił pan minister Szrajbner przed momentem, rozwalają nasze państwo. No bo jak inaczej nazwać sytuację, w której sądy orzekają na korzyść morderców, którzy przyznali się do winy? Jak inaczej nazwać sytuację, w której Sąd Najwyższy musi uchylać wyroki z uwagi na to, że z kolei albo inne postanowienia, z uwagi na to, że były y, kierowane sprawy choćby, nie wiem, o tymczasowe aresztowanie, kierowane były przez prokuratorów, którzy zostali obsadzeni przez uzurpatora, którym jest Korneluk, bo on prokuratorem krajowym nie jest. Jak inaczej nazwać sytuację, w której aparat państwa, prokurator generalny Premier i wielu innych nie uznaje istnienia trzech i pół tysiąca sędziów. Trzech i pół tysiąca sędziów. Nie polityków, tylko młodych ludzi, którzy skończyli studia w Toruniu, Bydgoszczy, Lublinie, Warszawie, Gdańsku, Katowicach, Krakowie, zrobili aplikację, zdali egzaminy sędziowskie i zostali powołani na urząd sędziego przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej. A rząd nie widzi trzech i pół tysiąca sędziów. To jest czterdzieści procent stanu sędziowskiego. Czyli rząd nie widzi istnienia państwa polskiego na płaszczyźnie wymiaru sprawiedliwości, jednej z najważniejszych płaszczyzn funkcjonowania państwa polskiego. No to jak to nazwać inaczej niż pełzającym zamachem stanu? Pomijam już wszystkie inne rzeczy potwierdzone, jak chociażby represje polityczne, które uznało państwo węgierskie i udzieliło azylu posłowi na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, stwierdzając, że w Polsce mamy do czynienia z represjami politycznymi i łamaniem podstawowych wolności i praw człowieka. Jak inaczej nazwać, jak nie pełzającym zamachem stanu, to co potwierdził Rzecznik Praw Obywatelskich, Rzecznik Praw Obywatelskich, czyli łamanie wolności i praw człowieka i niehumanitarne, nieludzkie traktowanie więźniów politycznych w więzieniach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Strach w oczach to jest strach tamtej ekipy. Dlaczego to mówię? Żebyście Państwo sobie zdali sprawę, że wchodzimy w ostatnie trzy miesiące, w których tamta strona dokładnie wie, mimo że się śmieje grając w ping-ponga, że jeśli te wybory przegra, że jeśli te wybory przegra, to będzie siedzieć. To będzie siedzieć. Mają tego świadomość. Dlaczego to o tym Państwu mówię? Żebyście Państwo się przygotowali na walkę niemalże wręcz przez następne trzy miesiące. Tłumaczenie jedni, dru-, jedni drugim, sąsiedzi sąsiadom, ojcowie matki dzieciom, dzieci ma-, matkom i ojcom i tak dalej, i tak dalej. Jak wygląda rzeczywistość w Polsce? A rzeczywistość wygląda tak, że i w Europie również, ale w Polsce szczególnie. Dzisiaj mamy wpis Elona Muska, tego ministra w rządzie, ministra w rządzie Donalda Trumpa, który odnosi się do wpisu Patryka Jakiego, który ma odpowiadać, tak jak kilku innych, kilkoro innych naszych europarlamentarzystów, odpowiadać karnie za to, że polubił w mediach społecznościowych jakiś jeden wpis. Nie ma już wolności słowa, nie ma wolności mediów. Taka jest rzeczywistość Polski w sposób szczególny. W sposób szczególny dlatego, że Polska jest poligonem. No ale zostawmy te rzeczy. To jest wydarzenie z dzisiaj. Wydarzenia z wczoraj. Wydarzenia z wczoraj.
Zobaczcie Państwo, co się dzieje. Nasz kandydat w ciągu weekendu ogłosił jeden z pierwszych swoich punktów programowych. Rzecz, która dzisiaj doskwiera Polakom najbardziej, to jest drożyzna. To są galopujące ceny energii. Prąd coraz droższy w naszych domach i niepohamowany, dlatego że oni odstąpili od tarczy, którą myśmy wprowadzali. To jest prosty sposób. My z prądem mamy duży problem od dziesięcioleci, w ogóle z naszą polityką energetyczną. Gdyby nam idiotyczna Unia Europejska z idiotycznym lewackim nakazem nie kazała wycofywać się z węgla jak całej Europie, to byłoby w Polsce Eldorado i dalej może być. I dalej może być Eldorado w Polsce. Tylko że oni nam kazali wycofywać się z czegoś, co świat uprawia. Wiecie Państwo, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, trzydzieści pięć lat temu, świat wydobywał cztery i pół miliarda ton węgla. cztery i pół miliarda ton węgla. Świat. Chiny z tych czterech i pół miliarda ton węgla wydobywały jeden miliard, czyli tam ponad dwadzieścia procent. Europa cała wydobywała pół miliarda, pięćset milionów ton, z czego Polacy gdzieś tam byli na trzecim, czwartym miejscu. Minęło trzydzieści pięć lat, idiotyczna, lewacka, lewacka ideologia Green Dealu i mówienie, że jesteśmy ostatnim pokoleniem, że jak my czegoś tu w Europie nie zrobimy, to spłoniemy razem z tą planetą, prawda? Musimy się przyczepiać do asfaltów, te biedne dzieci w tej Warszawie muszą blokować te mosty, bo jesteśmy ostatnim pokoleniem. Jak my tu czegoś w Europie nie zrobimy, to spłoniemy. No to teraz posłuchajcie, co Europa znaczy w świecie. Otóż o ile w świecie wydobywano cztery sześćdziesiąt cztery i pół miliarda ton węgla w dziewięćdziesiątym roku, to dzisiaj wydobywa się, uwaga, osiem i pół miliarda ton węgla. Zwiększono wydobycie prawie dwukrotnie. O ile Chiny wydobywały w dziewięćdziesiątym roku miliard ton węgla, to dzisiaj Chiny wydobywają cztery i pół miliarda ton węgla, produkując nam zresztą, zresztą te wszystkie wiatraki, fotowoltaikę, to wszystko Chińczycy mówią, macie, zakładajcie, wyprodukujemy wam, jesteśmy w tym dobrzy, z tego naszego plastiku, z tej naszej stali, bierzcie, bierzcie, montujcie, montujcie, a my w tym czasie zwiększamy pięciokrotnie wydobycie węgla i mamy w nosie to ostatnie pokolenie tych chorych dzieciaków przyczepiających się do mostu, zresztą w Chinach się nie przyczepiają, ciekawe dlaczego, nie? A wy sobie działajcie tak, jak działacie. Europa w tym czasie zjechała, wiecie Państwo, skąd, skąd dokąd? Z pięciuset milionów ton węgla do pięćdziesięciu milionów ton. Wydobywamy w Europie już tylko pięćdziesiąt milionów ton węgla, a Chińczycy wydobywają cztery i pół miliarda ton węgla. Nie? Z czego Polacy wydobywają dziewięćdziesiąt procent tego, ton tego węgla. To jest jeszcze ostatni moment, słuchajcie Państwo. To jest jeszcze ostatni moment, żeby powiedzieć lewactwu europejskiemu: Wara od naszego węgla, zacząć, zacząć rzeczywiście stawiać nowe szyby węglowe na Lubelszczyźnie, gdzie mamy pokłady węgla bardzo płytkie, bez gazu, bezpieczne, dobrego jakościowo węgla kamiennego, rozłożone od Łęcznej po Hrubieszów na długości kilkudziesięciu kilometrów i naprawdę być niezależnym energetycznie, bo matka natura, Pan Bóg dał nam naprawdę surowiec, który może nas energetycznie trzymać do góry. Ale my się bawiliśmy przez ostatnie kilkadziesiąt lat pod wpływem ideologii lewackiej i mamy problem z energią. Mając również elektrowni atomowej, bo oni zatrzymali tę, tę, tę elektrownię również na kolejne, o dziewięć lat przedłużyli ten, ten proces budowania elektrowni atomowej, a być może w ogóle ją zatrzymali. Dzisiaj ceny energii galopują. Co robi odpowiedzialny rząd? Odpowiedzialny rząd powinien zrobić to, co zrobił rząd Prawa i Sprawiedliwości, czyli zablokować galopujące ceny energii. Oni tego nie zrobili. Występuje Karol Nawrocki i mówi tak: pierwszą rzeczą, jaką zrobię, jak obejmę urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, to wystąpię z pakietem zmian prawodawczych w Polsce, które ma obniżyć cenę energii dla zwykłego odbiorcy, dla każdego z was o trzydzieści trzy procent. O trzydzieści trzy procent w dół. Także dla przedsiębiorców, także dla producentów chleba, dla producentów butów, dla producentów masła, spółdzielni mleczarskich i tak dalej, i tak dalej. O trzydzieści trzy procent w dół. Co robią oni? Oni robią pokazówkę. Pan Tusk zaprosił do siedziby Giełdy Papierów Wartościowych swoich przedsiębiorców. I mówi, wprowadzamy deregulację. My teraz będziemy przedsiębiorcom robić tak, jak oni będą chcieli. Drodzy przedsiębiorcy, my teraz otwieramy się na was. Będziemy obniżać podatki, prawda? I będziemy teraz deregulować tak, żebyście mieli najlepiej, jak to jest tylko na kuli ziemskiej. I mówi tak. I jest z nami pan Rafał Brzoska, szef InPostu, to niech pan tam teraz przedstawi, co mamy wam zrobić. No cyrk, nie? Wszyscy myśleli, że Tusk przyjedzie z Trzaskowskim i ogłoszą, co oni będą robić dla tych przedsiębiorców. A oni powiedzieli, że będą robić to, co przedsiębiorcy będą chcieli. Powiedzieli, no to niech pan Rafał Brzoska teraz zrobi nam pakiet deregulacyjny. No za kogo on ma Polaków? Bo teraz uwaga, żeby było jasne, bo kto to jest pan prezes Rafał Brzoska? Pan prezes Rafał Brzoska, pamiętacie państwo dwa tysiące trzynasty rok? Pamiętacie państwo, kiedy chodziło się do, do, po odbiór na przykład zawiadomienia o rozprawie sądowej do sąsiada, do sklepu masarskiego? Albo odbierało się, yy, odbierało się korespondencję z Urzędu Skarbowego w kiosku ruchu?
Adwokat stał w kolejce razem z innymi po gazety, a adwokat stał po odbiór na przykład odpisu pozwu, albo po odbiór uzasadnienia wyroku w kiosku ruchu, albo w sklepie spożywczym. Pamiętacie Państwo to? Bo spryciarz Tusk wówczas, kiedy był szefem rządu polskiego, deregulację zrobił w ten sposób, że zaorał Pocztę Polską, odebrał jej status strategicznego przedsiębiorstwa, które doręcza przesyłki o znaczeniu strategicznym, niezwykle ważnym, państwową korespondencję i rzucił to na rynek. Tak się złożyło, że na tym rynku była firma pana Brzoski, która przejęła to i dostarczała nam te koperty z urzędów skarbowych, z sądów, prawda, przez, przez sklepy masarskie, przez spożywcze, jedynki, nie jedynki, prawda, i kioski ruchu. Tak działa tam ta władza. I to nam proponuje. Z jednej strony mamy Karola Nawrockiego, który daje proste rozwiązanie, trzydzieści trzy procent dół cen energii, z drugiej strony pajaców, którzy ponownie biorą swoich ludzi, którym robili już dobrze przy rozkładaniu na czynniki pierwsze i rozwalaniu takiego przedsiębiorstwa jak Poczta Polska i mówią: teraz wy nam proponujecie, co mamy wam robić. Tego rodzaju współpraca Tuska z przedsiębiorcami, teraz weźmy to w cudzysłów, kosztowała państwo polskie, czyli was, setki miliardów złotych. Setki miliardów złotych, które nie wpłynęły do budżetu państwa do dwa tysiące piętnastego roku. I dlatego do dwa tysiące piętnastego roku nie było pieniędzy na nic. Ani na waloryzację rent i emerytur, bo po pięć złotych, po dziesięć wam dawali, ani na jakiekolwiek programy prorodzinne, żadnego pięćset plus, ani osiemset plus dla jakiegokolwiek dziecka, ani na podnoszenie minimalnego wynagrodzenia, tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych to było wynagrodzenie, nie było na żadne inwestycje lokalne, na żadne drogi gminne, powiatowe, szkoły, szkoły specjalne, na nic. A bezrobocie także tutaj oscylowało w granicach dwudziestu do trzydziestu procent niemal w każdym powiecie. Tak było? Tak wyglądała współpraca pana Tuska z przyja-, zaprzyjaźnionymi przedsiębiorcami, którzy nie płacili pieniędzy do budżetu państwa. My, kiedy rządziliśmy, prowadziliśmy współpracę uczciwą. Po pierwsze, wszyscy płacą podatki. Wszyscy płacą podatki niższe. To my obniżyliśmy podatki, podatek dochodowy od osób fizycznych z siedemnastu do dwunastu procent. To myśmy obniżyli podatek dla przedsiębiorców, dla osób prawnych z dziewiętnastu do dziewięciu procent. To myśmy podnieśli stopę wolną od podatku, kwotę wolną od podatku trzydziestu tysięcy złotych. Prawda? To myśmy zwolnili młodych do dwudziestego szóstego roku życia z podatku dochodowego i z zusu przy zakładaniu przedsiębiorstw. To myśmy wszystko robili. Oni będą teraz ponownie deregulować. To jest, proszę Państwa, ta różnica, którą pokazują trzy dni. Wyśmiewają tych, którzy przedstawiają konkretne rozwiązania dla Polaków, jak Karol Nawrocki, który mówi: pierwsza rzecz to trzydzieści trzy procent dół cen energii, a sami pajacują i przedstawiają programów, których nie mają, a do czego one zmierzają, to my wiemy, to my wiemy z historii. Ta propozycja Karola Nawrockiego trzydzieści trzy procent dół za cenę energii też została wyśmiana, że przecież prezydent tego nie może zrobić.
A dlaczego nie robi tego pan prezydent Andrzej Duda na przykład dzisiaj? Tylko czekamy na Karola Nawrockiego. I to jest kolejny strach w oczach. Ano dlatego, że pan prezydent Andrzej Duda jest u schyłku swojej prezydentury, a większość w Sejmie, co najmniej do czasu wyborów prezydenckich, ma Tusk i jego zgraja, która doprowadziła do tego, że spółki Skarbu Państwa z akcji dochodowych dzisiaj przynoszą straty, która doprowadziła do zablokowania wszelkich inwestycji, także tych lokalnych, na drogi gminne i powiatowe, która doprowadziła do dziury budżetowej niespotykanej w naszym państwie od nie wiadomo jakich czasów, która doprowadziła do tego, że mamy zwolnienia grupowe w firmach państwowych, która doprowadziła do tego, że także firmy prywatne na Lubelszczyźnie, choćby to Black Red White, znacie Państwo tę firmę meblową, prawda? Która przez lata zatrudniała ludzi, teraz zwalnia na potęgę również, która doprowadziła do sytuacji, w której wali się nasza polityka zagraniczna, która doprowadziła do sytuacji ekipa Tuska, która dzisiaj grozi nam śmiertelnym niebezpieczeństwem, bo obrażali całkiem niedawno prezydenta Stanów Zjednoczonych, który dzisiaj przecież jest gwarantem, jedynym tak naprawdę, jako główna siła natowska, gwarantem naszego, naszej niepodległości, naszego bezpieczeństwa. Ekipę, która jak rządziła do piętnastego roku, to ustaliła, wy macie szczęście, akurat wy jesteście po tej stronie Wisły, nie? Ale żeby było jasne, nawet gdyby tak było, to obrona na Wiśle spowodowałaby, że tu Świecie mogłoby być ostrzelane ze zwykłych moździerzy z tamtej strony Wisły, dlatego że byłoby w takiej odległości, że nie potrzebny był żadny nowoczesny sprzęt. Z moździerzy by was ostrzelali ci ruscy tutaj. Bylibyście miastem frontowym, krótko mówiąc. To i tak lepiej niż my w Lublinie, bo my w Lublinie byśmy byli Buczą i Izmirem. Prawda? Tam w ogóle nie byłoby co sprzątać, bo jakby całe wojska, przecież po to też likwidowano wszystkie jednostki wojskowe, wycofały się natychmiast na linię Wisły, to takie miasta jak Lublin, Rzeszów, Białystok, Hrubieszów, Tomaszów Lubelski i tak dalej, to byłaby jedna wielka Bucza, bez jakiejkolwiek obrony. Mamy, proszę Państwa, zatem dzisiaj obraz następujący. Albo się bierzemy do roboty i tłumaczymy, jak wygląda rzeczywistość, jak wygląda sytuacja w Polsce wszystkim naszym najbliższym przez najbliższe trzy miesiące, tak, żeby osiemnastego maja, a jak trzeba, to również pierwszego czerwca, kto żyw, kto żyw, udał się do lokalu obwodowej Komisji Wyborczej i oddał głos na Karola Nawrockiego po to, żeby ratować Polskę. Żeby ratować Polskę. Albo widząc, co ta ekipa robi przez trzynaście miesięcy i kłamiąc, i kłamiąc na potęgę, nie zrobimy tego, nie zrobimy takiego wielkiego zrywu większości patriotów polskich i na pytanie, czy będzie Polska, niestety po osiemnastego maja będziemy odpowiadać, że Polski nie będzie, a nasi następcy, nasze dzieci, nasi wnukowie i ci, co po nas przyjdą, będą mieli do nas pretensje, że mając wspaniały rozwój państwa, Państwo najszybciej rozwijające się w Unii Europejskiej, mając rozwój infrastrukturalny również, niespotykany w historii naszego państwa nigdy wcześniej, mając wzrost dochodów rodzinnych niespotykany wcześniej, w krótkim czasie doprowadziliśmy do rozwalenia tego państwa, bo wpuściliśmy do władzy, nazwijmy ich po imieniu, agentów niemieckich i rosyjskich interesów na ziemiach polskich. Rządzą nami agenci niemieckich i rosyjskich interesów na ziemiach polskich. Dowód? Dowód? Tylko jeden z brzegu. Jeżeli dwudziestu dwóch prezesów spółek Skarbu Państwa notowanych na giełdzie jeszcze za drugi kwartał dwudziestego trzeciego roku, a byli to pisowscy złodzieje, bez kompetencji, przynosiło jedenaście miliardów złotych zysku, a teraz dwudziestu dwóch fachowców, którzy w ich miejsce weszli na to stanowisko, przynoszą za drugi kwartał dwudziestego czwartego roku trzysta milionów złotych straty, to zastanówcie się Państwo nad jedną rzeczą. Czy jest możliwe, żeby w całej Platformie Obywatelskiej, w całym P S L-u, w całej lewicy obu, obu, obydwu obrządków Komuszego i Sodomskiego i u Hołowni dwa tysiące pięćdziesiąt nie było przynajmniej dwudziestu dwóch ludzi, którzy by przejęli stanowisko prezesa w tej czy innej firmie i przynajmniej tak ją prowadzili, żeby już jak się nie rozwijała jeszcze bardziej, to chociaż żeby się nie zwijała w tempie zastraszającym. Otóż są tam tacy ludzie. To dlaczego dali dwudziestu dwóch takich nieudaczników, że w ciągu tylko jednego roku z jedenastu miliardów złotych strat zjechali do trzystu milionów złotych, znaczy zysku zjechali do trzystu milionów złotych strat? Wiecie Państwo dlaczego? Bo dali ludzi, którzy w imię interesów niemieckich i rosyjskich chcą zagłodzić polskie spółki Skarbu Państwa. Bo dochód polskich spółek Skarbu Państwa i ich rozwój to nie jest dochód ani Niemców, ani ruskich. I tak działał Tusk zawsze. Zwijał LOT, zwijał P K P, zwijał Pocztę Polską, bo nie Polacy mieli zarabiać, tylko Niemcy i Ruscy. I powtarza się historia. A przykład tych spółek Skarbu Państwa jest absolutnie najlepszy, najlepszy z możliwych. I to tylko jeden z wielu przykładów, bo całe zwijanie tych wszystkich inwestycji, łącznie z Centralnym Portem Komunikacyjnym, widzieliście Państwo na ostatnim posiedzeniu Sejmu, skandal dotyczył również tego. Odrzucili obywatelski projekt ustawy dotyczący C P K. Bez żadnych skrupułów. Nie chcą Centralnego Portu Komunikacyjnego. Dlaczego nie chcą Centralnego Portu Komunikacyjnego? Bo mają zarabiać Niemcy i Ruscy. Bo jak Niemcy, to i Ruscy. Zawsze tak, zawsze tak było. No i jeszcze jeden przykład na to, że jest to służba innym interesom, nie polskim.
Tylko w Polsce, i niestety jest to niezwykle przykry obraz, tylko w Polsce jest możliwe, żeby minister edukacji w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau bez zająknięcia i bez przeproszenia mówiła na konferencji międzynarodowej obecności Niemców i Żydów, że polscy naziści budowali obozy koncentracyjne. I tylko w Polsce jest możliwe, żeby nie poniosła za to żadnych konsekwencji i żeby dalej była ministrem edukacji Rzeczypospolitej Polskiej. Takiego skandalu nie ma w żadnym innym świecie. Takim jesteśmy słabym państwem i takim jesteśmy słabym narodem. Możemy być mocniejsi pod jednym warunkiem, że osiemnastego maja wybierzemy patriotę na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, doktora Karola Nawrockiego, a ten patriota doprowadzi do rozwalenia rządu agentów niemieckich i rosyjskich w Rzeczypospolitej Polskiej. Tego Państwu życzę. Dziękuję bardzo.